Władze Sandomierza są na etapie przygotowań do realizacji długo wyczekiwanej inwestycji. Dzięki pozyskaniu 7 milionów złotych rządowego dofinansowania będzie można odrestaurować i wyposażyć Kamienicę Oleśnickich, która przez ostatnie lata była przede wszystkim siedzibą Chorągwi Rycerstwa Ziemi Sandomierskiej. Kiedy inwestycja ma zostać rozpoczęta? Kamienica Oleśnickich to jeden z najważniejszych budynków na sandomierskiej Starówce. To w niej podpisana została zgoda sandomierska z 1570 roku, która była wielkim aktem tolerancji religijnej. Obiekt od wielu lat wymagał renowacji. Dzięki pozyskanym środkom władze miasta mogą te inwestycje wykonać.
Prowadzimy rozmowy, próbujemy wyłonić wykonawcę na dokumentację kamienicy Oleśnickich. Plan budowlany na remont tej kamienicy mamy już od dawna, natomiast wyremontowanie no właściwie niewiele nam daje. Podjąłem też decyzję kilka miesięcy temu o tym, żeby w jednym zadaniu wyremontować kamienicę, jak również wyposażyć ją tak, żeby była naprawdę bardzo dobrą atrakcją turystyczną w naszym mieście. Po to, żeby była takim uzupełnieniem, a może i czymś bardzo wyjątkowym, jeżeli chodzi o ruch turystyczny, a także jeżeli chodzi o mieszkańców naszego miasta i mieszkańców naszego regionu, bo chcemy, żeby ta kamienica służyła wszystkim.
Inwestycja będzie kolejnym etapem remontu kamienic na sandomierskiej Starówce. Wcześniej w ramach rewitalizacji Blask odzyskało już kilkanaście budynków. Zakres inwestycji jest bardzo rozległy. To m.in. remont dachu oraz wymiana wszystkich instalacji.
Zapraszamy do rozmów osoby, które znają się na tym, które wykonywały takie aranżacje i wyposażenia w innych miastach. Te osoby zgłaszają się, także w ciągu 2-3 miesięcy również powinniśmy mieć gotową koncepcję na wyposażenie kamienicy Oleśnickich. Zmontujemy to razem z dokumentacją na remont i będziemy chcieli w ciągu 3 miesięcy, myślę, czy po 3 miesiącach od dzisiaj wyłonić wykonawcę, czy rozpocząć procedurę przetargową na remont kamienicy, czyli to by było gdzieś powiedzmy w miesiącach jesiennych, wczesnych, tak, przewiduję koniec sierpnia wykonanie dokumentacji na wyposażenie i we wrześniu możemy przystępować do przetargu na remont i wyposażenie kamienicy Oleśnickich.